Razy.
Jest.
Patrz, jak klaska, przepraszam.
Ja się przechylam i Taki odlot taki No.
Masz przewróconą?
Nie, mam...
Na ostatnim.
No, dokładnie. Poczekaj, bo już trochę mi wyschłaś.
Mm.
Ruch łączący ze trzy razy.
A wcześniej robiłam też z
No, dźwięki takie, nie?
Że to jest przyjemne.
No jest przyjemny właśnie ten ruch łączący, jak jest, bo on jest rozluźniający.
Ale jeszcze tak na końcu tam najfajniej.
No, ten kark, nie? Jak tam dotyka, przyciska.
No.
Cały czas dotyka.
Dlatego im bardziej wjedziemy tam, to jest przyjemniej, nie?
No, no, tak, powiem ci, że super.
Czyli nie warto bokiem, tylko trzeba tam wjechać jednak, bo pamię- zresztą zauważyły Panie, każdy stres to jest jednak kark, nie?
To wiedź jeszcze raz.
Każdy stres.
Proszę, żeby mi pani tam wjechała. <laughs> Tylko porządnie.
I teraz trzy ruchy na dekolcie.
Boże, do jakiej ja grupy trafiłam?
Pierwszy ruch naprzemiennie od mostka
O.
Od mostka.
do dołów pachowych, nie? Naprzemiennie.
Igli, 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 igli.
I powolutku, nie spieszymy się, bo to jest głaskanie.
Aha, ja znowu zaczęłam robić pizzę. Ty mi upominaj.
Mhm. Nie rób pizzy.
A dobrą pizzę robię, wiesz?
Później drugi ruch to jest właśnie wyjeżdżamy za, tak jakby za pleców przez naramienny, przez cały naramienny, żeby jak najwięcej tego naramiennego dotknąć.
Mm.
Chowamy się z drugiej strony, druga ręka to powtarza. Pamiętamy, żeby ująć...
Ktoś jak ma długie ręce, to lepiej mu, bo ktoś ma
No lepiej
Mm.
małe, to...
jest wtedy. Mhm. Pamiętamy, że cały naramienny musimy właśnie przegłaskać.
No.
Yy, kluska?
Idzie se łapy wyćwiczyć, powiem szczerze.
Przez... O, tak, tak, tak.
Bez karków, prawda?
Mhm.
Zwłaszcza przy twoim tych, bo ty masz coś takiego szerokie W sumie szłoby tą ręką wykończyć kark.
No. Jest pociągnięcie się.
Taki
Ty mnie chyba,
Jak po asfalcie
bonus.
ty mnie chyba w ogóle chcesz wykończyć.
formuła.
Nie, nie, nie.
I trzeci ruch.
Ze względu na Michałka nie.
Można od dekoltu rozpocząć, bo będzie Wam łatwiej. Dekolt. Jedziemy tak jakby na ten kark z powrotem, z tego jak najwyżej. Możemy szybciutko, delikatnie zjechać w dół na mostek i jeszcze raz tą powtórkę, bo tak będzie Paniom najłatwiej to zapamiętać, bo widzę, że ten poprzedni trochę
Zgubiłam się w połowie.
To tak na V.
trudniej, a to chodzi o to przyciśnięcie mocniejsze teraz, jak wjeżdżamy do góry, żeby było przyjemnie i żeby rozluźnić.
Mm.
Przyjemnie.
No.
Tu nie o to, o ten ruch chodzi, ale musimy jakoś wrócić na dół, nie?
Mhm.
Tu chodzi o to, żeby jakoś pięknie, ładnie, nie wiem, wrócić na dół, żeby nie odrywać rąk.
Ja chyba sobie kupię i pójdę na masaż pleców, naprawdę.
Też będziemy robić, ale dopiero jak będzie ciało.
Pompka.
Robimy też plecy z aromaterapią wtedy, ale to potem.
No.
Mm, już nie mogę doczekać.
No to jeszcze, to koniec trzeciego, czwarty semestr, nie?
No, daleko.
No.
Mm.
Trudno, wszystko przed paniami.
<laughs> Czyli warto chodzić do
To w tym semestrze tylko
Warto
końca.
jest...
chodzić tak do czwartego semestru włącznie.
A w tym tylko jest masaż twarzy, czy coś jeszcze?
No nie wiem. Ja nie wiem, czy mnie
O, tam jest
Też tam to, ale później
dzisiaj tutaj nie powinni.
muzykowało.
jeszcze raz powiem, bo wspomniałam To będzie.
Masaż, tak.
To się nazywa motywacja.
I teraz y, szyja.
No.
Okej.
Szyja. Wszystko potem powiem jeszcze raz.
Mm.
Potem szyja. O właśnie, najpierw naprzemiennie, tak jak tam pani już robi.
Tu jest zasłonięte zeszytem.
Szeroki, tu zasłonięte zeszytem, to i też dobrze szeroki szyi. I powolutku. Pamiętamy, że cała szyja, tu nie chodzi o to, że jakiś jej fragment.
Ale z tej klatki piersiowej dopiero.
Źle sobie pani ręce układa. Za, zawsze tak. Mhm. Musimy jakoś tam powyginać te ręce. Dlatego na przykład kosmetyczki mają, jak, czy ktoś to masuje ze stawami problem tutaj, nie? Bo jednak non stop wyginamy i będzie to jakieś tam, no, jakaś ułomność później.
Mm.
Tak jak ze wzrokiem.
Mhm.
Hmm?
No przez lampę na przykład powiększającą, czego pani jeszcze teraz nie robią, nie?
Mm.
O to
To do ciebie wyszło.
Proszę?
Nie, nie, <laughs> do koleżanki.
Szybko.
Od samego początku szyi, od obo, obojczyków, bo o, odtąd idzie mięsień. No i pani ten mięsień ma być, wszystkie mięśnie na picobello na za dwa tygodnie. Drugi ruch.
O.
A jaki był drugi ruch, bo nie pamiętam.
Mostkowo-obojczykowo-sutkowy naprzemiennie z dwóch stron. Panie już wiedzą, gdzie on jest.
Aha.
Mostkowo-obojczykowo-sutkowy od obojczyka do wyrostka sutkowego i proszę go nie szukać na policzku.
Czekaj, czekaj. Aha.
Można sobie zobaczyć, gdzie jest ten mięsień, ale naprzemiennie.
No to jest to, co myśmy nie robiły.
Na jednej i na drugiej stronie. Na jednej i na drugiej stronie robimy.
Aha.
Tak.
Wolniej.
Bo tak jest wygodnie, ale naprzemiennie powoli, bo pani się tu spieszy, pani się spieszy.
Proszę mnie.
O, o, o. I pamiętamy, żeby do wyrostka sutkowego dojechać.
A jak ja robię wolniej, to mi się ręce odkleją.
On jest za uchem.
Jezu kochany, przepraszam.
On jest za uchem.
<laughs> I palec w oku.
I nie na mostku od obojczyków.
Mhm.
Jesteśmy na szyi. Już nas dekolt nie interesuje. I płasko ręce. Płasko. Nawet staramy się trochę wygiąć, bo my musimy ten mięsień dostać, nie? Więc to, to trzeba...
Mm.
I to jest drugi ruch. Trzeci ruch natomiast jest połączeniem tych dwóch. Czyli po jednej stronie prawa ręka, na przykład prawy mostkowo-obojczykowo-sutkowy, a lewa szeroki szyi. To, co miały Pani wcześniej, tylko teraz jest to połączone. O, tutaj właśnie bardzo ładnie. Tu, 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 tam jak Pani robi.
Nawet głowę można, nie? Odwrócić
Ale klientka ma być zrelaksowana, więc nie mówimy jej, proszę teraz odwrócić głowę, bo ona ma prawo myśleć o niebieskich migdałkach, nie?
Mm.
W tym czasie. Wy możecie sobie poodwracać głowę, żeby wam było łatwiej, ale klientka wam tego nie zrobi i nie możemy tego wymagać, nie?
Pogubiłam się przypomnę się.
Albo jeszcze niech pani teraz obróci głowę w bok, podniesie, bo ja szukam mięśnia, nie?
Mm. Nie, leż sobie.
Leżę. Niech pani leży, bo to pani ma być zrelaksowana.
O, patrz, ona nagrywa film.
Leż, dziołcha.
Jezu, ona ma A D H D, naprawdę.
Leżę, leżę. Że ja? No chyba nie ja.
No wczoraj też to widziałam.
Jessica.
I teraz po tym ruchu mamy podbródek, czyli, ale podbródek, pamiętajcie, czyli pod brodą, ale w bok, w bok, w bok do węzłów chłonnych.
Mm. Aha.
Rączki ci wyschły.
Do przyusznych, ale podbródek, nie wjeżdżamy na palec jeszcze nie.
Wydaje ci się, że końcówka?
Nie wjeżdżamy na policzek.
No, ale czuję
W ogóle.
Aha.
palce.
Ten palec, który potem rozdzielamy, żeby bródkę masował, jeszcze na razie nie. Podbródek.
Wsiąkasz.
Nie, nie robimy tego za krótko, tylko musimy do końca dojechać, do końca, do kąta żuchwy praktycznie. Wy czujecie kąt żuchwy.
No jest.
I tu ma jeszcze taki szpic na końcu, nie? Do końca dojeżdżamy. Nie możemy skrócić tego.
Gdzieś to nie to.
Potem ten drugi ruch właśnie z tym oddzielonym palcem, czyli trzy palce pozostają na podbródku, ten jeden palec na bródce.
Trzecie żuchwy.
I wolniej, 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 wolniej.
Takie usypiające już to robi.
Yy, ale tak palec, bo pani tu musi już masować brodę.
Aha.
Następnie mięsień bródkowy, czyli sam mięsień bródkowy do góry. On jest tutaj z przodu.
Mm.
Tak jak mówię, to jest ten mięsień, że jak dzieci płaczą, on się tak ładnie rusza. Co miała moja siostra, jak była dzieckiem opanowana do, opanowana do perfekcji. Ona jeszcze nie płakała, to już, już się ruszała broda.
To jest słodkie, nie?
Pani nie gada, bo jak rozmawiamy, to tak jakby masażysta masował osobę, która chodzi po pokoju, a nie leży. Tak, tak. Teraz będzie mięsień okrężny ust.
No nie mówię, który tylko żeby już coś zapamiętać.
Tam były trzy ruchy. Najpierw prawa ręka w prawą na przykład stronę bądź w lewą. Byle każda ręka robiła odwrotnie. Nie? Druga ręka odpoczywa, wtedy dotykamy gdzieś klientki, żeby nie straciła ciepła.
Drugą ręką.
I zmiana rąk, zmiana kierunku.
Gdzie jesteś?
Tam też pani ma za długie te paznokcie, tak jak ja. Ja nie mówię, że muszą być strasznie krótkie, bo to nie jest drenaż,
W ogóle nie?
Ja wiem, bo ja czuję to.
ale jednak muszą być tak, żeby tam nie wychodziły za dużo za opuszek.
Andrzej ci tak usta pomazał woliszką.
I potem trzeci ruch, góra, dół i zamieniamy, nie? Bo uwierzcie mi panie, że naprawdę się lepiej masuje, jak są krótkie, nie? Bo jednak, ja zawsze mówię, długie to jest fa- fakt, one fajnie wyglądają, właśnie przy oczach trzeba uważać, a przy rozcieraniu to już w ogóle.
Tu przy oczach
Następnie mamy policzki. Czyli najpierw z jednej strony policzek, nie?
Mhm.
Yy, na przykład po prawej stronie prawa ręka, czyli od kącika ust do skroni, te yy, jarzmowe. Druga ręka to poprawia, tylko jest inaczej ułożona, żeby większy obszar zrobić.
A.
I powolutku, raz jedna, raz druga do skroni. Jak już panie potem będą miały te mięśnie opanowane, przy rozcieraniu będzie mi się to łatwiej tłumaczyło odkąd dokąd, nie?
Mm.
Łacińskich nazw nie muszą panie znać, poza platysmą chyba, tak naprawdę. Bo to jest y, potoczne, nie?
Mm.
Mhm.
I druga strona.
No, kurczę, tak.
To też
No właśnie.
Ja też wiem zrobię.
Powolutku, powolutku, wolniej trochę.
Teraz yy, żwacze. Najpierw z jednej strony naprzemiennie, bo tu musimy popracować, bo to jest dość duży mięsień.
Znaczy, tą?
Też poproście na razie wasze koleżanki, żeby zacisnęły zęby, bo wyczujecie, gdzie jest ten brzusiec na dole, czyli odkąd zaczynamy masować.
Tu, nie?
Czyli robimy taki jakby tak troszkę taki kąt prosty. I do góry aż do skroni.
Przewrócić ci, czy nie?
Już takie zaciskam, czuję.
Starajmy się nie. O, połóż sobie, też będzie ci wygodniej.
Następnie naprzemiennie mamy z jednej i z drugiej strony ym, mięśnie policzkowe, nie? Jarzmowe od kącika ust do skroni. Naprzemiennie, nie, teraz z jednej i z drugiej strony. Naprzemiennie.
Tu i tu, nie?
Mhm. Kurde, dosyć.
Następnie mamy fałd nosowo-wargowy. Można na, też naprzemiennie, tylko do góry, nie obniżamy nic. Obniży, obniży się z wiekiem, spadnie po trzydziestym piątym roku życia na pewno, więc nie obniżamy nic. Zawsze do góry. No, tylko wzdłuż tego fałdu. I potem przedłużamy ten fałd w kolejnym ruchu na boki nosa, na te boczne mięśnie. I też naprzemiennie, aż do... Ale od fałdu, od początku fałdu. O, czyli to jest taka długa linia, aż do na, nasady brwi.
A, czyli od fałdu. Mhm.
Później kolejny ruch, który mamy, to trójkącik na bocznych częściach nosa.
A nie.
Trójkąciki na bocznych części, boczne części nosa, o, o, o. Obojętnie w którą stronę, ale żeby przegłaskać.
A, widzisz.
Mm.
Dobra. Tak?
O, widzisz.
Bez tych skrzydełek nosa. I teraz grzbiet do góry, czyli mięsień podłużny. Powolutku, powolutku, znowu tu się Pani spieszy.
Takie wolne. Wysplejące.
Ja już ci pół czoła przemasowałam tutaj.
Mięsień okrężny oka. Najpierw ten klasyczny ruch. Z brwiami zjeżdżamy. Obydwie ręce pracują równocześnie tutaj. Z brwiami zjeżdżamy. Pamiętamy, że okrężny oka jest dość blisko oka, to nie jest na policzku.
Jakbym mojego czteroletniego brata masowała, to by miał większą twarz niż ty.
Potem ten sam ruch, tylko dołączamy tą pętelkę, gdzie jest, gdzie będą zmarszczki. Pętelka przy zmarszczkach. O, o, bardzo dobrze tutaj. Nie wracamy tak. Zawsze w dół.
O, i dołem wracamy. Tak, to ja teraz jest dobrze.
Powiem ci, że jak nie patrzę w ten zeszyt tylko na ciebie, to mi jest łatwiej. Nie wiem, jak ty to robiłaś.
I trzeci ruch to jest jedną ręką ósemkę robimy, druga odpoczywa gdzieś dotykając klientki, nie?
Ajajajajaj.
Też tak robiłam.
Tak, klientki dotykaj. Już mam cię dość.
Źle, źle, źle. Zawsze z brwiami zjeżdżamy. Zjeżdżamy z brwiami. O, czyli ten ruch zawsze jest taki sam. No wyobraźcie sobie, bo to jest tak, nie można mierzwić brwi, nie? Czyli pod włos, bo to jest trochę nieprzyjemne. Jak ktoś yy, chce wiedzieć jak, to można spróbować też na sobie, nie?
Były.
O, i ostatnia część to będzie czoło, czyli mięsień ym, tutaj
No.
brzusiec ten czołowy, o, o. I najpierw do góry, wzdłuż
Mhm.
włókien mięśniowych do góry. I w jedną stronę aż do skroni jedziemy i w drugą stronę też aż do skroni, tak jak przy szyi było. I ręce tak, moje panie, tak ręce, żeby większy obszar masować.
Ja też twarz taka mała, że nawet czołem nie ma się czym pobawić.
Drugi ruch to byłby ten taki na boki, który robimy dla już rozluźnienia też klientki. I potem kciukami odprowadzamy do węzłów przyusznych. Raz jedno, raz drugie. I to potem też możemy jakoś tak ym, płynnie przejść w ten ruch łączący, nie?
Jezu, mi się ręce trzęsą.
Kolejnym ruchem będzie ruch łączący.
Muszę się tak zakochał.
Dwa, trzy razy, czy tam nawet do pięciu, żeby przejść do kolejnego ruchu.
Ty śpisz?
Nie.
Dobrze.
Jak mogłoby spać w takiej pozycji?
No właśnie nie wiem. To się nie odzywa, że to jest dziwne.
I ruch łączący. Możemy zmyć, co tam mamy na twarzach.
Bo się skupiam.
No. I myślę, że nie jest tak źle.
Ma ciepło,
Dobra, zacznę od umycia rąk.
A drugiej zmianie, drugiej zmianie chyba było lepiej, bo już czuła też, jak to jest na sobie, nie?
Ja chcę jeszcze! Czemu tak szybko?
Dziękuję.